Dzień dobry. Dziś cieplejszy dzień, bo -1 poniżej zera jest to dobry czas, a nawet ostateczny czas, żeby zrzucić grube pokrywy śnieżne zalegające na roślinach. Dlaczego? Ponieważ jeżeli jest taki cieplejszy dzień, -1, może szybko być na przykład 0 stopni. Szczególnie wtedy, w dzień, kiedy jeszcze słońce świeci, dodatkowo rozpuszcza pokrywę śnieżną, a w nocy zamienia w lód. I właśnie to jest niebezpieczne, ponieważ przede wszystkim ta pokrywa jest już cięższa niż taki puszek śnieżny i spadając może dojść do uszkodzenia rośliny. Więc najlepiej zapobiec temu. Nie trzeba tak wyczyścić do czysta śniegu z roślin, natomiast ważne jest, żeby robić to bardzo ostrożnie. Pokażę Wam, jak ja to robię i jakich narzędzi używam. Oczywiście nie musicie używać tego, co ja. Ważne jest, żeby delikatnie zdejmować pokrywę śnieżną. Moim ulubionym narzędziem do zdejmowania śniegu są grabie na długim trzonku. Mogę wszędzie nimi dotrzeć. Są na tyle delikatne, że nie niszczą rośliny. Są to plastikowe grabie i łatwo mi nimi operować. Kot zastanawia się, czy przyjść pomagać, czy może lepsza ciepła kanapa w domu. Ostatecznie mówi: dobra, idę pomagać paniusi. Do oczyszczenia z ostrokrzewu użyłam miotełki. Robię to delikatnie, ponieważ już są zawiązane pąki kwiatowe. Właściwie czekam z tym do ostatniej chwili, kiedy widzę, że mogą nadejść cieplejsze dni 0 stopni i wtedy dopiero strząsam z rośliny. Dlaczego tak późno robię? Z różnych powodów. Na przykład dlatego, że ostatnio bywały bardzo silne mrozy, poniżej minus 20 stopni i ten śnieg izolował przed silnym wiatrem i mrozem. Na roślinach zimozielonych, które mają liście takie jak na przykład ostrokrzewy, bukszpany czy różaneczniki, podczas silnych mrozów odparowuje woda, nie mogą jej pobrać z otoczenia ze względu na zamrożoną glebę, a ciągle odparowują. I leżąc na nich śnieg powoduje jednak tą izolację od tych trudnych, niesprzyjających warunków i roślina nie traci tak nadmiernie wody.
Na sośnie można zobaczyć, jak pod wpływem ciepła śnieżna pokrywa zmieniła się w lód. Źdźbła traw zmieniły się w sople lodu. Czasem jest tak, że nie ma kiedy otrzepać tego śniegu i zostaje nam na to weekend, a jeżeli składa się jeszcze na to temperatura dodatnia, która jest w weekend, no to warto to ostatecznie zrobić. No i jeszcze z balkonu, a tu napadało sporo, bo około pół metra śniegu. Jest to świetny też czas, żeby złapać trochę promieni słonecznych do wytworzenia witaminy D3. Jeżeli się podobał film i chcecie oglądać więcej moich filmików, zapraszam do subskrybowania mojego kanału.